Na, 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 na. Że co? Cześć, z tej strony Kuba i jak dzisiaj pewnie wiecie, po wstępie <laughs> każde obrażenia, które otrzymamy, będą przekierowywane na dawanie nam O P rzeczy. Jeżeli jeszcze nie subujesz tego kanału, zapraszam, aby to zrobić, żeby nie przegapić więcej takich odcinków. I co? Już możemy w sumie przechodzić do odcinka, a więc jak widzicie na wstępie mi wyszło, znaczy mi dropło po potka szybkiego kopania. No i właśnie odcinek polega na tym, że będziemy dostawać O P przedmioty po każdym otrzymaniu obrażeń. Jak widzicie, teraz dostałem tego Mining Haste'a dziewiątkę dostałem, a więc masakra. No i będziemy sobie dzisiaj tak, próbujemy przejść grę. No, a więc raczej to będzie śmieszne. No i tak, skoro to nam daje aż takie itemy, to przydałoby się jeszcze raz spaść. Więc proszę bardzo, zrobimy tak. O, totem nieśmiertelności. Okej. <laughs> Kill of sześć dziewięć. Ze wszystkim sześć dziewięć i z fortunką dziesięć. Dobra, przyda się. <laughs> Aha, i dwa staki refilków, dobra. <laughs> Stak strzał. I dobra, pofarmijmy sobie tak trochę, zobaczymy, co się stanie. Butelki expa, naprawdę? Strzały kolejne. Ciekawe, czy może coś jeszcze tu wydropić oprócz właśnie narzędzi i jakichś takich totemów. Wiadro wody. O, to mi się na przykład przyda. I uwaga, potka szybkiego kopania. Dobra, widzowie. <laughs> Mamy już trochę takich O P itemów. Teraz sobie powyrzucam te butelki expa. Dobra, no okej, to jest nasze pożywienie dzisiejsze. W ogóle jak ja szybko mogę kopać, dobra. O tak, o tak, dobra. Będzie chyba najłatwiejsze przejście gry na survivalu po prostu. Ile węgla mi w... Dobra, we... już mamy zapach. Oj, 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 oj. Oj, oj, oj. Dobra, nie chciałem tak być wystraszonym. Dobra, w sumie wiecie co, mógłbym tu zrobić portal do Netheru. Ten kilof jest taki O P, że ja nawet nic nie mogę zrobić. Dobra, dobra, zapiszmy sobie kordy do tego portalu. No, a więc już mamy jakieś fajne itemy. Dobra, mm, kopmy się trochę na dół, teraz bym się zabił. Dobra, redstone. W ogóle ja mam miecz jeszcze. Dobra, za chwilę go przetestujemy. W ogóle ma, on ma looting, dobra. Okej, tutaj mamy cave'a i mamy żelazo. Przyda się, ale my w głównej mierze będziemy szukać diaksów. W ogóle drewna nie, ze nie zebrałem. Bang! Łuk mi wypadł, czyli już mamy coś na smoka. E, dobra, tu jest złoto. Ale jaki to ma w ogóle knockback? Kolejny łuk mi wypadł, dobra. G G. Okej, dobra, przestraszyłem się w sumie. A jeszcze jakiś, ża-, jeszcze żadnych diaksów nie widzę. Czy jesteśmy na poziomie trzynastym, w sumie to jest dobry poziom. Zapomniałem o jednej rzeczy. Dobra, i teraz. Bęk. Perły! Mamy już perły, widzowie, dobra. Nie wyjdę z tej jaskini, dopóki nie znajdę diaksów. Dajcie mi proszę diaksy. Kolejna lawa.
Fajnie, fajnie. <gasps> Dobra, mamy diaksy. dziewięć, dziewiętnaście diaksów. Jeszcze nie tak dużo, ale... Albo wiecie co? Bo skoro to jest odcinek właśnie z, dem z damage'em, yy, to zróbmy tak, żeby nasz, nasz szkielet nadupcał jakiś. O, pan Creeper. Wybuchnij tak koło mnie. Potka Fire Resistance, dobra. Słyszę wiedźmę. Wiedźma! Jak ona mnie zatruje, to będę co chwilę dostawać damage. Dobra! Okej. <laughs> Okay. O kurde, ale... Musimy się utrzymać na dobrym poziomie zdrowia, w sensie. Ale się ze mnie sypie. Dobra, okej, teraz zostałem slowness, teraz creeper. Klata netherite'owa, dobra. Wybuchnij. Stack diaksów, dobra, dobra widzowie, dobra widzowie, koniec tego na... Albo dobra, jeszcze zróbmy tak. A to ma thornsy. Tego nie przewidziałem. Ile w ogóle żelaza? What the fuck? Mam jeszcze absorpcję. Dobra, wyrzućmy niektóre kill-offs. Mamy już. Strzały. Haste. Strength! Łopata. Kurde, ale my mamy już tych itemów nawalonych. W ogóle czekajcie, nie? Co tu się dzieje? Dobra, wiecie co? Ja bym wypróbował teraz tego strengtha. Patrzcie, pijemy strength. Au. Teraz tak, wyszedłbym w sumie na powierzchnię, bo mamy już trochę dużo itemów. Jesteśmy na powierzchni. Tak, jesteśmy tutaj. Teraz wiecie, co bym zrobił? Dobra. Nie, po co to mi jest? Au. Ciekawe, co by było, gdyby ten creeper koło mnie wybuchnął. Czekajcie. W sensie tak blisko. Kolejną klatę mi dał. Swiftness, okej. Trident. Elytra. Dobra, a da się, nie wiem, dropnąć fajerwerki? Nie wiem. Ja się nie znam na tym. Teraz creeper wybuchnij. Pyk. Kolejna klata. Co się dzieje? Dobra, kolejny creeper wybuchnij. Pyk. Kolejna potka i to jest potka Fire Resistance. Pyk. Szkielecie, strzel we mnie. Pyk.
Nice.
<laughs> Czekajcie, co? I serio tak się da, widzowie? Au, dobra. Teraz ja bym skoczył z jakiejś dużej wysokości. Patrzcie, robimy tak. Skaczemy. Au, au. Ej, bo nic nie straciłem. Żadnego damage'a. Okej, straciłem już. Hełm netherite'owy. Łuk! O kurde, dobra widzowie. What the fuck? Dobra. Ej, <laughs> wiecie co? <laughs> Ja bym pofarmił na całą zbroję netherite'ową. Łopata. Kusza.
I serio? Tak się da? Kusza? Tak o? Zombiak. Fajerwerki! Dobra, możemy latać elytrą. Wiecie, co ja bym jeszcze zrobił? Ja bym jeszcze tak. Wziął te drewno. O kurde, ale ja wyglądam. Dobra. W ogóle wyrzuciłem wiaderko wody. W sumie po co, no jak mamy elytrę. Dobra, ale co ja bym zrobił? Fajerwerki bym dał tu. To bym dał tu. A nie, fajerwerki bym, bym dał tu. <laughs> Dziękuję za dziesięć drewna, przyda się. I teraz uwaga. Ej. Ej, tu był. Dobra, mamy. Teraz tak, zjedzmy sobie jabłuszko przed wejściem. Wyrzućmy jakieś niepotrzebne na itemy. To idzie tu. Dobra. Mamy to. Hmm, poszedłem do netheru po pałeczki w sumie. Mamy elytrę, no to łatwo się będzie szukać. Jest bas, jest bastion, tak? Tak, tu jest bastion. Nie, gdzie mój portal? Czekajcie, nie zapisałem sobie kordów do portalu. I szukamy sobie fortecy. A wiecie, co ja bym porobił? Bym porobił tak. Patrzcie, wyrzucam to, co nie? Tego hejsta już nie będziemy potrzebować. I wskakuję do ognia. Co, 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 czekajcie. Żebym się też nie... Okej, obsydian, dobra. Tak, tam były te fajerwerki. Czekajcie, ej, dobra, to jest dobry sposób na farmienie, widzowie, wiecie? Aha, dobra. Motyka też może wypaść, rozumiem.
Oh my God! Wow!
Oczka Enderu też mogą? Dobra, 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 nieważne, nieważne. Yy, wychodzimy, wychodzimy. Raz, dwa, trzy. Teraz nie trzeba oszczędzać nic na portal. Pyk, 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 pyk. Nie trzeba nic oszczędzać, spokojnie. Można się nawet budować obsydianem. I robimy blinda. Dobra, widzowie. <laughs> Za trudne nie było zdobyć oczka Endera. Dobra, i teraz tak. Na pewno moją główną bronią będzie sikier. W sumie po co, jak miecz jest szybszy, a i tak każdego na one shota będzie brał. W ogóle wiecie, co mam na ten? Wiecie, co będę chciał zrobić? Yy, będę <laughs> chciał zrobić, widzowie, yy, czekajcie, może nam się uda. Tak, kąt. pięć. Dobra, nie przejmujmy się, czy tam wypadło oczko, czy nie. Oj. W ogóle mam dalej na sobie elytrę. Będziemy latać po wieżach wszędzie, to jest naprawdę dobre. Oj, nie oszczędzajmy tych oczek. Dwa. Okej, kąt się zmienia, zmienia się, czyli no, prosto. Okej, a nie, dobra, myślałem, że zawróci. Dobra, sprawdźmy teraz tu, dalej tam, dobra, teraz tu, dalej tam. A tutaj sprawdźmy. Okej, teraz kąt się zmienił, dobra. Blisko, tutaj może gdzieś to będzie.
Oczko. Ale... Czekajcie, co? Ja to tak wyliczyłem? Dobra, jestem speedrun master, nie? Dobra, i jesteśmy. <laughs> Znaczy to nie było wyliczone, tylko to było bardziej szczęście, ale dobra. To w ogóle to jest takie popękane. Stronghold, to jest jakiś dramat. O, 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 dobra, to jest biblioteka. Właśnie sprawdźmy, czy będą jakieś itemy. Dobra. Denerwuje szukanie portalu w Strongholdzie. Tak, dobra, jest. Zero, aj, ale ja mam... Okej, jesteśmy. Dobra. Teraz tak, ubieram moją super ultra mega elytrę. Dobra. Pyk, pyk, pyk. Pyk. Percz, percz, percz. Uwaga, pyk. Oj. Pyk, pyk, dobra. Tu, pyk. Water, pyk. Dobra. Smoczku, smoczku, smoczku. Teraz przetestujemy na tobie coś fajnego. Chodź, perczuj smoczku, nie bój się. Wejdziemy, o, o, percz, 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 percz. Dobra, dobra, percz, percz. Pyk. Au. O kurde. <laughs> Thornsy same i kryt. Pyk. Oj. Zapomniałem, że nie da się krytów dawać, bo możecie wyskoczyć, smoczek. One shot. Perfekcyjnie. Zakończona gierka. Jeszcze na koniec taktyczny water. Oj. Mam klatę, zapomniałem o tym. Dobra, perłę akurat rzuciłem. <laughs> Dobra, przeszliśmy grę. Jak się wam odcinek podobał, pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę i subskrypcję. Ja się z wami żegnam, cześć.